Dzisiaj gram w beer ponga na challenge.
Stop, mogę chwilę.
No co? Do filmu przeczytaj.
Przyjdę ubrany ogólnie, co nie?
Daj się wrzucić do basenu przez resztę.
To jak torpeda chcę polecieć.
Dobra, raz, dwa, trzy. Krew mi leci, Mike mnie kopnął.
Ogól poprzedniej osobie nogę. Chodź, mikserku, chodź.
10, jak Ronaldinho?
Nie, strzałeczka.
No, żeby Marta wiedziała, gdzie tam wiesz, no, gdzie jest kolano. Rzuć jeszcze raz, ale wyzwanie, które wylosujesz, podaj innemu graczowi. Wanna lodu. No ja z Karolem już jesteśmy doświadczeni, nas to nie ruszy, więc... No, ja bym dał jakiegoś poczciwego Krzysia. To Krzysiu, dawaj Krzychu.
Ło! Dawaj, kurwa. Oh, ile jeszcze?
Możesz wychodzić.
Oh. Co jest, Krzysiu, wskakujesz?
Co jest, Krzychu, wskakujesz? Już jest po, Mike. O kurwa, ja pierdolę, ała, kurwa mać, mały palec, ja pierdolę. O kurwa! Jeszcze dwa, jeszcze dwa. A, o. Wydaj stówę na to, co wybierze reszta. Czy wspierałeś ostatnio jakąś gildię? Tak się składa, że potrzebujemy grzybów. A, końce do gierki chcą.